Komisja Kodyfikacyjna proponuje nowelizację Kodeksu Postępowania Karnego, by więcej spraw kończyło się konsensualnie, poddaniem się karze uzgodnionej z prokuratorem lub mediacją. Dziś takie wyroki to dwadzieścia pięć procent skazań, co przyspiesza procesy i oszczędza koszty. Projekt wprowadza umorzenie mediacyjne przez prokuratora. Jest to projekt artykułu jedenaście a Kodeksu Postępowania Karnego dla przestępstw jak kradzież do dwudziestu tysięcy złotych bez przemocy czy lekki uszczerbek na zdrowiu, ale tylko dla niekaranych umyślnie. Możliwe będzie świadczenie do dwudziestu tysięcy złotych na Fundusz Sprawiedliwości. Nowy artykuł jedenaście b Kodeksu Postępowania Karnego pozwoli umorzyć sprawy mniejszej wagi bez pokrzywdzonego, na przykład fałszowanie dokumentów. Eksperci chwalą kierunek, ale krytykują warunki jak wspólny wniosek stron do mediacji czy szybkie wykonanie ugody. To może utrudniać stosowanie. Celem jest szybsza sprawiedliwość z uwzględnieniem pokrzywdzonych. A co wy o tym sądzicie? To krok w dobrym kierunku? Dajcie znać w komentarzu. A jeśli podobają się Wam moje treści, to zaobserwujcie mnie, żeby nie przegapić kolejnych.